Tarot codzienności. Tarot nie jest tylko talią kart. To żywy język wszechświata, pełen symboli, które działają jak duchowe drogowskazy. Możesz je zobaczyć na muralu, w śnie, w ulicznej reklamie, albo usłyszeć w piosence, która leci dokładnie w tym momencie, w którym jej potrzebujesz. To wszystko są znaki. I tak, tarot przemawia do nas nieustannie nawet wtedy, gdy nie pytamy. Zobacz, co może próbować ci powiedzieć. Motyl, transformacja, koniec i początek, symbol karty śmierć. Widok motyla oznacza, że coś w tobie dojrzewa. Gotowość na zmianę. Przemianę, która może być trudna, ale potrzebna. Tarot mówi, pozwól odejść temu, co stare. Wąż mądrość, cykle, uzdrowienie, symbol karty kochankowie i maga. Jeśli nagle zaczynasz zauważać węże w snach, biżuterii, naturze, tarot ostrzega przed iluzją, ale też mówi, czas zrzucić starą skórę. Księżyc, iluzja, intuicja, niepewność, symbol karty księżyc. Widząc często motywy księżyca, jesteś zaproszony do pracy z intuicją. Uważaj na złudzenia, nie wszystko, co błyszczy, jest prawdą. Lew, siła serca, odwaga, symbol karty siła. To znak, że masz moc, ale masz też ją wyrazić łagodnie. Siła to nie agresja. To czułość, która wie, kim jest. Tęcza, uzdrowienie, nadzieja, koniec burzy, symbol z dziesiątki kielichów. Kiedy widzisz tęczę lub jej symbol, tarot daje ci błogosławieństwo. Jesteś na dobrej drodze. Wkrótce poczujesz radość i spokój. Gołąb, duchowy przewodnik, przesłanie od duszy, symbol karty as kielichów. To znak od wyższego ja lub bliskich z zaświatów. Masz wsparcie z innego wymiaru. Nie jesteś sam. Torba, podróżny worek, nowy rozdział, symbol głupca. Gdy widzisz ludzi z plecakami, walizkami, oznacza to, że ty również jesteś gotowy wyruszyć w nową podróż duszy. Może nowa praca, nowa relacja, a może nowa wersja ciebie. Korona laurowa, spełnienie, zwycięstwo, symbol szóstki buław. Jeśli pojawia się w twoim życiu, to znak, że twoja praca zostanie doceniona. Przygotuj się na sukces, nawet jeśli jeszcze go nie widzisz. Waga, sprawiedliwość, wyrównanie energii, symbol karty sprawiedliwość. Zobaczysz ją w sądzie, w reklamie, jako rzeźbę. To znak, że los się wyrównuje. Teraz czas oddać coś lub otrzymać to, co twoje. Klepsydra, cierpliwość, czas, cykl, symbol pustelnika, siódemki Monet. Jeśli pojawia się często, tarot mówi, nie przyspieszaj. Wszystko dojrzewa w swoim rytmie.
Lustro, iluzja, odbicie, konfrontacja z sobą, symbol karty księżyc i diabeł. To znak, że to, co widzisz u innych, może być odbiciem ciebie. Czas przyjrzeć się temu, co projektujesz. Woda, emocje, uzdrowienie, płynięcie, obecna w niemal każdej karcie kielichów. Jeśli czujesz przyciąganie do rzeki, deszczu, fontanny, twoje emocje chcą mówić. Nie tłum ich, poczuj. Kaktus, pustynia, samotność, duchowy test, symbol piątki Monet, pustelnika. Czas pustki nie jest karą. To moment, gdy rośnie twoje zaufanie do siebie. To w ciszy mówi dusza. Czarny ptak, kruk, wrona, wiadomość z podświadomości, symbol karty wieża, dziesiątka mieczy. To często zapowiedź głębokiej prawdy, którą trzeba przyjąć. Tarot mówi, nie bój się, transformacja jest twoją mocą. Maska, ukryta tożsamość, iluzja, podwójne oblicze, symbol karty diabeł i księżyc. Jeśli pojawiają się maski, tarot ostrzega, ktoś, albo ty sam, nie pokazuje prawdziwego oblicza. Czas na szczerość. Labirynt, zagubienie, duchowa droga, poszukiwanie, symbol siódemki kielichów. Znak, że jesteś na etapie poszukiwania, ale też, że nie musisz jeszcze znać celu. Droga jest ważniejsza niż odpowiedź. Dziecko, nowy początek, niewinność, narodziny, symbol głupca i słońca. Może to niedosłowne dziecko, ale projekt, marzenie, które się w tobie rodzi. Tarot mówi, masz prawo zacząć od nowa. Koń, ruch, postęp, decyzje, symbol rydwanu i rycerzy. Kiedy widzisz konie, tarot często mówi, jedź. Nie stój w miejscu. Czas ruszyć z miejsca. Nawet jeśli droga nie jest jeszcze jasna. Zegar, zegar stojący przeznaczenie, boski czas, symbol koła fortuny. To przypomnienie, że wszechświat działa według własnego rytmu. Nie przyspieszaj. Zaufaj cyklowi. Świeca, duchowość, światło w ciemności, symbol maga, pustelnika, arcykapłanki. Jeśli przyciągają cię światła świec, tarot mówi, szukaj odpowiedzi wewnątrz. Czas medytacji. Czas magii. Ptak unoszący się w niebo wolność, wybór duszy, symbol głupca, asów, koła fortuny. To znak, że twoja dusza pragnie wolności. Czas zdjąć kajdany tego, co już ci nie służy. Zakończenie, symboliczne przesłanie. Wszystko, co cię porusza, co się powtarza, co przyciąga twoje spojrzenie, to potencjalny symbol. A tarot to żywa opowieść duszy. Nie tylko rozkładany na stole, ale opowiadany przez sny, piosenki, graffiti, sny, przypadkowe słowa od nieznajomych. Zauważ jego przesłania. Wróżbita Łukasz Wencka.